Ehm, no i po prostu dotknąłem jakiejś dziewczynki, ona się odwróciła, zainteresowała się moją osobą, ja się zainteresowałem nią, poszliśmy na pizzę, no i tak się zaczęło. A, byliśmy jeszcze w Niepołomicach, bardzo ładne miasto. Zabrałem ją, bo świadek mi polecił. Albo yy, kolega powiedział, że tam jest fajnie, już nie pamiętam. Ale generalnie chyba była zauroczona tymi niepo- Niepołomicami i dzięki temu stwierdziła, że zostanie ze mną.
A na początku zamiast Rafała podobał mi się jego kolega, ale później tak wyszło.
Też miałeś fajne koleżanki.
Gdybyś powiedziała mi, że kiedyś będą tutaj wszyscy, nigdy bym nie zwątpił w to, co mam. Gdybym dostrzegł cię u mego boku w mojej bitwie wcześniej, wtedy czułbym, że nie jestem sam. Przerzuć kartkę, zaryzykuj, bądź dziwakiem, nie idź ścieżką własną, depcz, otwórz głowę, zanim powiesz, zrozum, bądź, nigdy nie burz, buduj, twórz, smakuj, milcz, myśl i czuj.
Jak było na wieczorze kawalerskim?
E, Było bardzo miło, przyjemnie. E, Graliśmy w karty i piliśmy herbatę.
Rozumiem, że graliście w pokera, tak?
<laughs> Nie, była zajebista impreza, byliśmy w Czechach w Ostrawie. <laughs>
A, czyli była taka impreza międzynarodowa.
Zdecydowanie.
A jak trunki czeskie? Bardzo dobre?
E, Zdegustowaliśmy wszystkie, jakie były.
Ten zielony też?
Nie.
Zrozumiałem, by żyć, musisz chwytać dzień. Wstań, by biec, bo istnieć nie znaczy żyć. Weź się w garść, ten dzień jest twoim dniem, a wierzę, że będzie dla każdego z nas piękno w naszych sercach.
Nie, kazanie było bardzo fajne, bardzo fajne. Odpowiednie do, do sytuacji.
A, a, a ksiądz y, tak wizualnie?
Nie, bardzo młody, sympatyczny, fajny.
Gdybym nie był sobą, gdybym w mojej bitwie miał kogoś, czy bym wtedy zwątpił i wciąż stał? Gdyby każda strata mogła zysk dać mi na mojej drodze, gdyby każdy kolec różę miał. Konotując miejsce słów, migawki zobacz, jest ryzyko oswojenia nadal. Zbędna mowa, nowa krótko skrzydła, miękkość kości, kielich ból, łapacz snu.
Żono, przyjmij tą obrączkę
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości.
i wierności.
Zrozumiałem, by żyć, musisz chwytać dzień. Wstań, by biec, bo istnieć nie znaczy.
Żyć, weź się w garść, ten dzień jest twoim dniem, a wierzę, że będzie dla każdego z nas piękno w naszych sercach.
Otóż kiedy młodzieniec zaczyna przygotowywać się do ślubu, co ciekawe, nie opowiada mu się, że znalazł ideał kobiety, najlepszą partię, ale wiecie, co on słyszy?
No młodemu życzymy, żeby udźwignął krzyż, o którym mówił ksiądz.
Potrafimy kochać i marzyć. Dlatego wszyscy jesteśmy zwycięzcami.